Witaj i w tym nagraniu powiemy w końcu o metodzie Gaussa. Także się doczekaliśmy, doczekałeś się, doczekałaś się metody Gaussa i różnym odmianom tej metody Gaussa. Różnią się one drobnymi szczególikami, niuansami. Pierwsze zasadnicze pytanie to jest, do czego nam jest potrzebna metoda Gaussa? Otóż dzięki metodzie Gaussa jesteśmy w stanie w sposób efektywny wykonać cztery czynności. Po pierwsze, jesteśmy w stanie obliczyć rząd macierzy. Po drugie, jesteśmy w stanie rozwiązać układ równań liniowy. Po trzecie, jesteśmy w stanie odwrócić macierz. A po czwarte, obliczyć wartość wyznacznika. Także te cztery czynności jesteśmy w stanie wykonać w sposób efektywny. Efektywny w sensie szybkim. Ok. Zapiszmy sobie. Zapiszmy sobie. Piszę to pisadło, piszę. No to mamy tak. Punkt pierwszy. Obliczanie rzędu. Rząd. Punkt drugi. Układy równań. Układy równań. Punkt trzeci. Odwracanie macierzy. Punkt czwarty. Obliczanie wyznacznika. Świetnie. I teraz to możemy zrobić metodą Gaussa. To również możemy zrobić metodą Gaussa. I to również możemy zrobić metodą Gaussa, jak również obliczyć wyznacznik także możemy metodą Gaussa. Na czym ogólnie ta metoda Gaussa polega? No ta metoda Gaussa polega na sprowadzeniu macierzy do macierzy schodkowej, co już w sumie poniekąd robiliśmy. Oczywiście będą tu jeszcze pewne modyfikacje tego, a generalnie idea jest taka właśnie, żeby sprowadzić poprzez te przekształcenia elementarne na macierzach do takich właśnie postaci. Dobrze. Ponadto w przypadku punktu drugiego układów równań liniowych, no liniowych, bo jesteśmy tutaj w algebrze liniowej, w całym, całym kontek- cały, cały czas jesteśmy w kontekście algebry liniowej, macierze, tak i tego typu sprawy. To istnieje druga metoda nazywana, no pewna odmiana tej metody Gaussa, nazywana metodą Gaussa - Jordana. Podobnie sprawa ma się podczas odwracania macierzy. Istnieje tu metoda nazywana, również jest to odmiana metody Gaussa, nazywana metodą Gaussa - Jordana. Świetnie. Tak często dodaje się do tej nazwy metody Gaussa słowo eliminacja, czyli eliminacji. Na przykład metoda Gauss, metoda eliminacji Gaussa albo metoda eliminacji Gaussa - Jordana.
Ok. Teraz tak, w kontekście mm, tych rozwiązywania układów równań liniowych, ta metoda Gaussa-Jordana, istnieje pewna mm, lekka modyfikacja tej metody, pewna odmiana nazywana metodą kolumn jednostkowych. Czyli właściwie mamy tutaj aż trzy od, e, odmiany. W przypadku odwracania macierzy, mm, ja tutaj się rozwlekam na temat tego nazewnictwa, żeby po prostu nie było takiej sytuacji, że no, przeczytasz sobie w, e, w innej książce i tam będzie opisana jakaś metoda i będzie się nazywać inaczej. Tak? No, żeby wtedy, wtedy powiązać sobie, że ta metoda nazwana tutaj i ta metoda nazwana tutaj, to są te same metody, tylko inaczej się naz- nazywają. Także kontynuując. E, w przypadku odwracania macierzy metoda Gaussa-Jordana nazywana jest też czasem metodą bezwyznacznikową, bo nie będziemy tam liczyć wyznacznika. Metoda bezwyznacznikowa. Albo jeszcze inaczej, metoda dołączonej macierzy jednostkowej. Metoda dołączonej macierzy jednostkowej. Dlaczego jednostkowej? O tym będzie za chwilę i wszystko stanie się jasne, dlaczego jednostkowej. No będziemy dołączać macierz jednostkową, doklejać, tworzyć macierz blokową, ale o tym za chwilę. Dobra, to tak wygląda. Mamy pierwsze przybliżenie, naszkicowany jakiś kontekst i teraz więcej szczegółów. W kontekście punktu pierwszego, czyli obliczanie rzędu macierzy i w przypadku macierzy Gauss, metody Gaussa, polegać to będzie na czymś takim, że mamy sobie macierz A i podczas przekształceń doprowadzamy ją do macierzy trójkątnej górnej. Tak inaczej metody macierzy schodkowej, bo wówczas mm, będziemy mogli odczytać sobie rząd. W przypadku rozwiązywania układów równań i metody Gaussa polegać to będzie na czymś takim, że mamy sobie macierz A, doklejamy, dołączamy do tej macierzy A macierz, a właściwie nawet wektor można powiedzieć, wyrazów wolnych, tych znajdujących się po prawej stronie e, równości w układzie równań. Nazwijmy to B. I w trakcie tych przekształceń doprowadzamy tutaj z lewej strony do macierzy trójkątnej górnej, a to, co nam wyjdzie z prawej strony, no, nazwijmy to sobie C, Dalej będzie jakimś wektorem wyrazów, no już może nie wolnych, ale jakichś wyrazów. I potem przechodzimy tutaj na w sumie na układy równań z powrotem, ale bardzo, no właściwie na pojedyncze równania i bardzo szybko będziemy obliczać poszczególne zmienne. Na tym polega metoda Gaussa. I odmiana tej metody, metoda Gaussa - Jordana, jest taka, że idea jest podobna. Mamy macierz połączoną A B, tak, macierz blokową. Przekształcamy do takiej postaci, aby po lewej stronie uzyskać macierz jednostkową. Do tego dążymy. I wtedy to, co nam wyjdzie po prawej stronie, to będą wartości kolejnych niewiadomych. Oznaczone tutaj przez wektor duży x. W tym dużym wektorze x znajduje się małe x jeden, y, z, w i tak, albo jak nazwiemy inaczej, to x jeden, x dwa, x trzy i tak dalej. Świetnie. Czyli generalnie do tego miejsca robi się to tak samo, a potem mm, tutaj przechodzimy na równania, a w tym wypadku kontynuujemy dalej. W przypadku metody kolumn jednostkowych, no różnica jest subtelna, ale na tym ogólnym poziomie, w którym w tym momencie mówimy, to nie będzie tego widać. Powiemy o tym później, w trakcie tego nagrania. I w kontekście e, odwracania macierzy sprawa wygląda w ten sposób. Mamy sobie macierz A, czyli tę macierz tych, e, tą, którą chcemy odwrócić. Dołączamy, doklejamy do tej macierzy z prawej strony macierz jednostkową, a następnie tak przekształcamy, podobnie jak u góry w metodzie Gaussa, aby uzyskać tutaj macierz trójkątną górną, a na dole zero. No i z prawej strony, no nazwę to tym razem może macierz D. I następnie znowu przechodzimy tutaj na, poniekąd właściwie na tą metodę, tak, i tam wyliczamy poszczególne współczynniki do macierzy A. Tak swoją drogą przy odwracaniu macierzy ta metoda Gaussa w tej postaci, nie Gaussa - Jordana, jest rzadko używana, bo jest w sumie długa, nadmiarowa. Ok, lepiej użyć w tym wypadku metody Gaussa - Jordana, która analogicznie tak będzie kontynuować te przekształcenia. Mamy macierz A, dołączoną macierz I, czyli podobnie jak tutaj. Do tego miejsca jest tak samo, jednakże kontynuujemy przekształcenia, aż uzyskamy z lewej strony macierz jednostkową, a to, co nam wyjdzie z prawej strony, to właśnie będzie macierz odwrotna do macierzy A. Świetnie. No, tak swoją drogą, dlatego nazywa się to metoda bezwyznacznikowa, bo nigdzie tutaj nie liczymy wyznacznika.
A D cztery. Adnotacja punktu czwartego, czyli obliczanie wyznacznika. Idea jest podobna. Mamy sobie wyznacznik z jakiejś macierzy A, przekształcamy, aby uzyskać wyznacznik z macierzy trójkątnej górnej. Czyli krótko mówiąc takiej. Dlaczego? No bo wtedy wartość wyznacznika będzie iloczyn elementów na głównej przekątnej. Tak swoją drogą, jak będziemy tutaj za chwilę rozwiązywać przykłady, to i tak będziemy jeszcze to przyspieszać, bo w trakcie tych przekształceń będziemy sobie <laughs> stopień tego, tej macierzy wewnątrz tego wyznacznika powoli zmniejszać, żeby mniej pisać. Ale o tym będzie, będzie, będzie za chwilę. O tym będzie za chwilę. Yy, ok, i teraz kwestia bardzo ważna. Co nam wolno robić podczas tych przekształceń? Jeżeli chodzi o punkt pierwszy, to mamy pełną swobodę, czyli możemy korzystać ze wszystkich przekształceń elementarnych. Tak, czyli trzy przekształcenia, no bo trzy wymienialiśmy tam w poprzednich nagraniach, trzy przekształcenia elementarne na wierszach, jak również i na kolumnach, czyli dopiszemy sobie także na kolumnach. Także na kolumnach. W drugim, w drugiej opcji, czyli układów równań liniowych, również mamy do dyspozycji trzy przekształcenia elementarne, ale uwaga, tylko na wierszach, czyli bez kolumn. Zrobimy na czerwono. Bez kolumn. Nie możemy przekształcać po kolumnach, bo wyjdą nam bzdury. Podobnie tutaj. Mamy również do dyspozycji trzy przekształcenia elementarne, ale znowu bez kolumn. Dlaczego bez kolumn? No chociażby pierwszy z brzegu argument, jaki mi przychodzi do, na, na myśl, to jest taki, że no gdybyśmy mogli przestawiać sobie kolumny, no to zobaczmy, jak mamy taką sytuację, my sobie przesuniemy te poszczególne kolumny z tej macierzy jednostkowej na lewą stronę, macierz A na prawą, no i wtedy <laughs> nie uzyskamy macierzy odwrotnej, nie ma szans. Uzyskamy macierz A albo jakąś poszatkowaną, poprzestawianą macierz A. Także nie wolno nam tutaj po kolumnach działać. No i ostatnia opcja, zmieńmy na czarny. Również mamy do dyspozycji trzy przekształcenia elementarne. Trzy przekształcenia elementarne. Jednakże tu zrobimy pewną gwiazdkę. Zrobimy pewną gwiazdkę, zaraz wyjaśnimy, o co chodzi. I możemy także po kolumnach działać.
Także po kolumnach. Dlaczego gwiazdka? Otóż tak naprawdę z tych trzech przekształceń elementarnych możemy wprost wykonać to ostatnie, na, dotyczące dodania do dowolnego wiersza jakiejś kombinacji liniowej pozostałych wierszy. Albo odpowiednio po kolumnie. Dodania do wybranej jednej kolumny jakiejś kombinacji liniowej pozostałych kolumn. Wtedy oczywiście wartość wyznacznika się nie zmienia. Natomiast jeżeli chodzi o pierwsze przekształcenie elementarne związane z zamianą dwóch wierszy, dwóch wybranych wierszy zamieniamy je miejscami. To wówczas wartość wyznacznika, możemy to zrobić, ale musimy pamiętać o tym, że wartość wyznacznika zmieni się na przeciwny. Czyli jeżeli było pięć, to teraz będzie minus pięć. I analogicznie sprawa ma się z kolumnami. Jeżeli zamienimy sobie dwie wybrane kolumny miejscami, tak, zrobimy jedną taką zamianę, to wówczas znowu wartość wyznacznika zmieni się na znak przeciwny. Zmieni się na znak przeciwny. Jeżeli zrobimy dwie zamiany, no to już jest ok, tak, bo raz minus wygenerujemy i drugi raz minus wygenerujemy. One się zjedzą, wyjdzie plus. Także nie ma problemu. Także to jest to zastrzeżenie, tu trzeba uważać. I H, i drugie, przy, i drugie przekształcenie elementarne związane z tym, że jeżeli my dowolny wiersz w tym wyznaczniku przemnożymy przez pewien skalar, byle nie zero, to wartość wyznacznika również ulegnie przemnożeniu przez ten skalar. Także tu również trzeba na to uważać. Konkretnie wyjdzie to zaraz w przykładach. Tymczasem to tyle. Przejdźmy zatem do pierwszej czynności nazywanej obliczaniem rzędu.